Siemka. Zaczynamy grę Sniper Elite 4, jeden gracz. Nowa kampania. Będziemy strzelec wyborowy średni. Uproszczona balistyka, przeciwnicy nie znający litości. Dobra, uruchom grę i zobaczymy, co będzie się działo. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać wyraźnie na tym moim tanim mikrofoniku. Zobaczymy, co będzie się działo.
1943. A world at war. A world in turmoil. We'd closed the trap on Hitler's North Africa campaign. But what next? Churchill urged an Allied invasion of Italy. Called the Mediterranean the soft underbelly of the crocodile. The Americans took some convincing, but Winston won them over. General Dwight D. Eisenhower, Allied Commander-in-Chief, is masterminding the entire Mediterranean strategy. As for me, I'm headed for San Celini, a secluded island to Italy's southwest. We've been losing ships in the area. British intelligence thinks the Luftwaffe's presence on San Celini might explain why. The Royal Navy dispatched a captured Italian freighter, the Orchidia, to investigate. She was equipped with the very latest radio interception equipment. The intelligence she gathered confirmed our worst fears. The Nazis have a new wonder weapon. Survivors from the destroyed ships have talked about a new kind of missile. Radio controlled from the plane that launched them, these rockets can track our ships with lethal accuracy. The Orchidia's job was to monitor Luftwaffe radio transmissions and find out what the Germans are up to. Even if that meant making the ultimate sacrifice. Now we need to know what the Nazis are planning and how we can stop them. A member of the Luftwaffe's top brass is on the island, General Tobias Schmidt. It's no secret Hitler thinks highly of him. Schmidt would never let himself be taken alive, and he'd never betray his beloved Fuhrer. But he might just be carrying some information we can use. My mission? Kill Schmidt. Kill all high-ranking officers. And get the hell out.
Need to make sure those men didn't die in vain. Need to find out all I can about the new rocket.
No i jesteśmy po krótkim wprowadzeniu. Zaczynamy grę jako snajper tytułowy. Musimy wykonać tu parę zadań, jakie mamy. Pierwszy M. Tu nie mogę wcisnąć mapy. Może to później będzie można.
Reckon I could take this fellow down without making a noise.
Naciśnij E, żeby zabić po cichu. Zejdźmy, zobaczymy, co miał przy sobie. Nie mogę go przeszukać. No dobra. Jeszcze bym chciał jedno. Opcja. Gra. Prześwietlenia. Chcę to wyłączyć. Nie lubię tych prześwietleń. Widać wnętrzności. Jakoś mało realistyczna gra mi się wydaje.
What's that? I could use my binoculars to check it out.
Musimy użyć lornetki. B. Proszę, tu mamy dwóch niemiaszków. Żołnierz piechoty.
Passiert bald.
Mamy obandaż, nawet dane wywiadowcze.
Immer fröhlich bleiben.
Śmiertelnie boi się pojmania przez aliantów. Następny. Weteran z Tobruku. Co tu mamy? B. Opuszczamy lornetkę. Dobra, Q. Wybór. Mamy taki karabin oraz dwa rodzaje amunicji. Amunicja standardowa, amunicja wyciszona. Wyciszonej nie mamy. Bierzemy standardową.
Holding my breath will steady my shot.
Wciskając pauzę, przybliżamy. No i dobra.
Nicely does it.
Idziemy dalej.
I'll have to jump it.
Naciśnij spacja, aby przeskoczyć. Ja trochę tą grę znam. Parę misji przeszedłem.
The only way is up.
Się zawaliło.
Might be worth searching those bodies for ammo.
Możemy przeszukać typów.
That's all.
Przeszukaj zwłoki. Cyk, cyk i do góry. Wchodzimy, wdrapujemy się. Tutaj możemy sobie przeszukać różne miejsca.
I'm harder to see in foliage and in shadow.
Nie mamy napisów, coś on do nas mówi, nie mamy napisów, nie wiem. Prześwietlenia, nie? Grafika. Tak średnia, wysoka. Ja kurde, w piątce mam wysoką i w tej najnowszej, a tu średnia. Na C możemy się skradać, kucnąć. M, aby wyświetlić mapę nareszcie. I to są nasze cele różne. Mamy najpierw zniszczyć kamery. Tutaj zabij oficerów. Tutaj zabezpiecz podkontrolne. Zabij oficerów, zabij oficerów. I zniszcz kamery. Mamy 3 kamery do zniszczenia, tu są. No dobra. A więc wiemy, co mamy zrobić.
That tower looks like a good vantage point.
Zabij generała Schmidta. Jakieś mamy różnego rodzaju znajdźki, listy żołnierzy, coś tego typu.
Mamy wyciszoną amunicję. 20 sztuk.
What's with the camera?
Możemy zaznaczyć sobie żołnierzy. Na czerwono się świecą rzeczy, które można przestrzelić i one wybuchną. Tu mam jakiegoś generała.
Well, hey there, fella.
Oficer.
You're on my target list.
To jest zwykły żołnierz piechoty. Tutaj, o, tego orła możemy. To też jest kolekcjonerskie. Nie możemy przybliżyć lunety. Mamy taką standardową lunetę. O. Ilu zginęło na nas? Zabito żołnierzy. Duch z wysoka. Patrzcie, ile punktów od razu, nie? Leci. Tam któryś się zdenerwował. Zresztą tych się pozbędziemy. Następnego się pozbędziemy. Tutaj trzeba kamerę też zniszczyć. Zaniszczenie ciężarówek. Teraz dostajemy jakieś punkty. Ale nie trafiłem. Tajne.
Hałas i strzały, które nikogo nie zabiły, pomagają przeciwnikowi namierzyć twoją pozycję metodą triangulacji. Potencjalne zagrożenie. Jeśli jakieś miejsce zwróci uwagę wroga zbyt wiele razy lub uda mu się nawiązać kontakt wzrokowy, triangulacja skończy się wykryciem gwarantowane zagrożenia. Zanim do tego dojdzie, potencjalne źródło zagrożenia pojawi się na radarze jako trójkąt, a w otoczeniu ukaże się widmo, które pokazuje twoją ostatnią znaną przeciwnikowi pozycję. To przydatne narzędzie, które pozwala określić, w którą stronę będzie przemieszczał się nieprzyjaciel. Huk strzałów oddanych w pobliżu stanowisk nieprzyjaciela ma większy wpływ na triangulację niż strzelanie z dużej odległości. Zaleciał samolot i on teraz dawał hałas, co powoduje, abyśmy strzelali ostrą amunicją, nie tą amunicją standardową, to i tak by nas nie usłyszeli. Strzał w głowę. Chyba wytłukłem wszystkich. Możemy iść dalej. Pójdziemy w tamtą stronę teraz. Przeszukamy tego miejsca. Trochę za cicho jest. Podgłosimy. Dobra, wstecz. Tam jakiś żółty chodzi. Żołnierz coś może podejrzewa. To wszystko wybuchło, nic dla nas nie ma. To kolejny, znajdźka kolejna. Apteczki, rureczki. Zobaczymy, czy spadnie mu na łeb. Strasznie wyciszony jest, dziwnie.
Tamten gdzieś tam biega. W krzakach możemy się chować, także nas mogą nie widzieć. Tam ktoś jest. Stracimy tego orła, co? Ten nawet nie usłyszał, że go kolega ginie. Ale ze mnie... Jaki ze mnie... Uff. Ale partner ze mnie. Wróg prowadzi poszukiwania. Czyli tu mamy jakiś kamień, który możemy rzucić. Dzięki temu przeciwnik się odwróci. Możemy go oszukać.
No more to find here.
Słuchajcie, teraz możemy zmienić amunicję na standardową. A tu jeszcze zajrzymy w to miejsce. Tu jest coś ukryte. Tak, tutaj, dobrze mówię? O, tutaj. Są jakieś rzeczy. Apteczki, nie apteczki. Śrubeczki, nie śrubeczki. I tu mamy taki agregat. Możemy go zagłuszyć, żeby robił hałas. Wtedy strzelając z normalnej amunicji nie będziemy hałasować. Będzie nas zagłuszał. Ale tylko wtedy, jak widzimy takie fale. O, ale ze mnie też nie przyłożyłem się, dobra. Muszę się skupić bardziej. Teraz nie. Teraz nie. Teraz. Pogromca oznaczonych. Ale tak. Tam jest jakiś. Na razie biegnie. Tam jest następny. Sobie go zaznaczę. Schował się za tą skałą. No i dobra. Dobra, tu mamy pochowanych. Czy pochowanych? Oni się nie chowają, nawet nie wiedzą, że ja tu jestem. Nie słyszą dźwięków mordowanych swoich kolegów. Tam jest następny.
Tutaj następny. Pa, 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 pa. Dobra. Gdzieś jeden łaził. O, tutaj jest. To są już wielkie odległości. Tam jakiś łazi jeszcze. Dobra. Tutaj nie ma co. Chyba że się położymy. No. Nie. Idziemy stąd. Trochę podejdziemy bliżej. Mamy jeszcze tą amunicję wyciszoną. I powinniśmy ich wszystkich tutaj wytłuc. Możemy też przy zwłokach podłożyć jakąś minę lub granat.
Can't find anything else.
Czy pułapkę, nie? Świetna gra jest, jeżeli chodzi o możliwości mordowania. Krew na krzakach. Możemy także przynosić trupy, pochować, żeby nikt nie znalazł, nie? Wiecie, teraz tu będę kończył, bo już jest prawie pół godziny. Nie będą dłuższe odcinki niż pół godziny. Także chciałbym was tutaj przeprosić i do usłyszenia w następnym odcinku. Jakby co, tu łapki w górę proszę.